Ojku, można spróbować to? A do czego ci żebyś spróbował? No to spróbować czy to smaczne. A to myślisz, że to narkotyki są? Że będziesz... A ja spróbuję. Nie. A ja no spróbuję. proszę próbować. Dobre, to nie. jest. Ale to nie są narkotyki? Nie. Na pewno? Nie, narkotyki są. No to, to no, jest? Co ty niepoważny, ja bym narkotyki w Twoim. No teraz ludzie tu wiadomo, jakie są. Wiecie, Jak pan? to jest? Ale tak. Ja y... mogę sam spróbować. To bym był. Naćpany no, myślisz zaraz? Mm. Ale to. Dobra, sól. Jest <laughs> <laughs> niezła. Właśnie dużo do ziemniaków jest <śmiech> niezła. <śmiech> To wygląda jak sól, wiesz? Ale fajna. Smaczna. No. Dzisiaj ugułem, obiad robiłem chyba. Nie zatruty jestem. Nie. I